Wirusy to jedne z najbardziej zagadkowych bytów na Ziemi. Nie są klasyfikowane jako organizmy żywe, ale zachowują się, jakby były żywe. Nie potrafią się same rozmnażać, nie oddychają, nie mają metabolizmu, ale gdy dostaną się do żywej komórki, potrafią ją przejąć i zmusić do produkcji swoich kopii. Dlatego naukowcy od lat spierają się, czy wirusy to forma życia, czy tylko złożone maszyny molekularne? Wirusy zostały odkryte w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku przez rosyjskiego botanika Dmitrija Iwanowskiego. Badał on chorobę tytoniu i zauważył, że czynnik chorobotwórczy przechodzi przez filtry, które zatrzymują bakterie. Nie wiedział jeszcze, że odkrył zupełnie nową kategorię – wirusy. Kilka lat później, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, holenderski mikrobiolog Martinus Beijerinck potwierdził to odkrycie i nazwał ten czynnik Contagium vivum fluidum, zakaźnym płynem żywym. To on jako pierwszy użył terminu wirus. Niektóre wirusy są naprawdę dziwne. Wirus wścieklizny powoduje agresję, paraliż i lęk przed wodą. To wszystko zwiększa szanse wirusa na rozprzestrzenienie się przez ślinę. Wirus mozaiki tytoniowej tworzy kolorowe plamy na liściach roślin. Ale to nie dla estetyki. Plamy przyciągają owady, które roznoszą wirusa dalej. Niektóre wirusy atakujące pasożyty mogą zmieniać ich zachowanie. Przykład? Wirusy infekujące pasożyty tasiemców mogą wpływać na ich cykl życia, by ułatwić przeniesienie do żywiciela końcowego. Wirusy są wszędzie. Miliony z nich unoszą się w każdym metrze sześciennym powietrza. Mogą być niszczycielskie, ale też użyteczne. Wirusy atakujące bakterie, zwane bakteriofagami, są dziś testowane jako alternatywa dla antybiotyków. Żywe, martwe, a może coś pomiędzy. Jedno jest pewne. Wirusy to jedne z najdziwniejszych bytów w biologii.